Grzesiek Grzyb po trzech odcinkach specjalnych inauguracji sezonu 53. Rajdu Świdnickiego. Jak jest?
No co, no jest szybko. <laughs> Średnie mamy po 120 na godzinę, także naprawdę jest co robić. No staramy się jechać najlepiej, jak potrafimy. No niestety Kuba jest od nas szybszy. Zresztą spodziewaliśmy się, że ta rywalizacja będzie bardzo zacięta, no ułamki sekund. Z Jarkiem też różnice między nami są na tych długich OS-ach to dosłownie dziesiątki sekundy, więc no dużo jeszcze będzie chyba walki przed nami, dużo jazdy, także cóż, cieszę się, pogoda dopisuje, atmosfera wspaniała. Także trzymamy kciuki za to, żebyśmy byli dalej w grze.
Pierwszy odcinek specjalny, bardzo wielu kibiców. Jak Ci się podobało?
No wiesz, Świdnicę ja <laughs> na nią zawsze muszę uważać. Już raz tutaj zrobiłem babola i w życiu nie chcę go powtórzyć. Więc jadę z taką delikatnie duszą na ramieniu i z dużym respektem. O, więc no staram się, staram się, ale jednak zawsze troszeczkę wolniej niż mógłbym zdecydowanie.
Czy coś Cię zaskoczyło na tej pętli?
Zdecydowanie to, że jest tak piekielnie ślisko. Nie spodziewałem się, że nie będzie aż takiego gripu. No ciężko się skręca, ciężko hamuje. Myślę, że to po zimie, może po tych deszczach, nie wiem. Może jutro na drugich przejazdach będzie trochę lepiej. Dzisiaj na drugim przejeździe Świdnicy zobaczymy.
To trzymamy kciuki.
No nie dziękuję, do zobaczenia, hej.
Trzecia pozycja po trzech odcinkach specjalnych. Mistrzowie Polski, rajdowi mistrzowie Polski. Inauguracja sezonu 2025. Zadowolony?
Tak, ja myślę, że patrząc jak w zeszłym roku zaczęliśmy z przygodami ten rajd świdnicki, to w tym roku po prostu jedziemy, uczymy się tego auta. I też wydaje mi się, że po prostu jak jedziemy pierwsi, to jest strasznie dużo takiego pyłu po zimie. I strasznie nam się auto ślizga. Zresztą Grzesiek też mówił, że miał z tym duży problem, że auto po prostu się ślizgało i wydaje mi się, że każda następna załoga ma łatwiej. Po prostu jakby odkurzamy ten pyłek, ten piasek po zimie i no nie jest to łatwe w sytuacji, gdzie tam 2 tygodnie temu pierwszy raz wsiadłem do tego auta i muszę się go uczyć, to jeszcze nam to trochę nie ułatwia, ale myślę, że jest okej, jest na kontakcie, czasy były dobre, robiliśmy, mi się wydaje, jakieś tam błędy, no bo uczymy się tego samochodu, ale to nie jest tak, że nie potrafimy tym jechać i po prostu z kilometr na kilometr będzie lepiej, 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 bo po prostu będę to rozumiał, ten samochód, a na razie tak trochę się macamy, tak też za szybko zahamuję, to muszę dociągnąć, potem gdzieś nas na wyjściu jakby postawi i to jest wszystko trochę takie jeszcze, że jakby nie do końca chyba rozumiem, jak ten samochód ma działać.
A duże są różnice w osiągach tych samochodów? Jak czujesz pomiędzy Evo a RS-em?
Czy to są moim zdaniem dwa całkiem inne <laughs> samochody? Już w ogóle karoseria jest inna, nie? Silnik jest inny, wszystko jest inne, jakby kinetyka tego samochodu jest inna, no więc i teraz znaleźć ten limit prędkości, jakby taki szybki limit opony, to nie jest łatwe w tych warunkach. No, tym bardziej, że tak jak mówię, my 2 tygodnie temu pierwszy raz siedziałem w tym samochodzie, a Grzesiek czy Kuba już od zeszłego roku jakby mają te samochody, więc Ja nie narzekam, że bo, no tak jest, no po prostu muszę się tego nauczyć i ja wierzę w to, że my będziemy w stanie po prostu z nimi wygrywać i tak jedziemy w tempie Grześka już, nie? Kuba przejechał rundę Mistrzostw Europy, ma kilkaset kilometrów w tym roku już w kołach, więc tym samochodem, więc no to trudno się spodziewać. Ja bym się spodziewał, jakby był za nami, a że my świeżaki jesteśmy w samochodzie i z nim wygrywamy, więc no a tego nie da się oszukać, tego doświadczenia.
Jak ci się podobała próba i jak ci się podoba próba w Świdnicy?
A to jest tak, żeby koła nie urwać, nie? Grzesiek
Coś o tym wie.
coś o tym wie, więc ja też stwierdziłem w tym roku, że nie ma sensu jakby ryzykować, że i tak staraliśmy się to auto jakby przygotować do tych odcinków górskich, do tych dużych prędkości, bo to jest całkiem inaczej niż tutaj w mieście, więc jakby to po prostu, żeby zacząć, przejechać i skończyć ten dzień.
I skończyć ten dzień. Dobrze was widzieć po trzecim odcinku specjalnym. Do zobaczenia. A ze mną jest Jakub Matulka, lider i zwycięzca trzech odcinków specjalnych 53. Rajdu Świdnickiego. Jest bardzo szybko.
Tak. Staramy się jechać szybko, staramy się jechać takim swoim tempem, ale oczywiście szybkim. Próbujemy po prostu jechać szybko i wszystko działało dzisiaj. Samochód, opis, mój feeling za kierownicą. Damian też zrobił świetną robotę, także no jesteśmy na pewno bardzo zadowoleni, no ale to dopiero początek.
To dopiero początek, ale ważny początek, myślę. Jak ci się podobały te próby i pierwsza pętla?
Bardzo. Odcinek Srebrna Góra Jodłownik, no super, bardzo, bardzo szybki. Myślę, że zdziwiła większość zawodników przyczepność, która była, powiedziałbym, niska miejscami. Za to Kamionki, klasyk, ale za to z troszkę inną końcówką, której nie jechałem. Ta partia do Sokolca, do Ludwikowic, no taka bardzo podbijająca, koniec za to taki wąski, no super, super. Te Kamionki Sierpnica, odcinek od początku mi się bardzo podobał.
Coś cię dzisiaj zaskoczyło?
Myślę, że właśnie ta przyczepność, która była mniejsza niż się spodziewałem, także to trzeba to wziąć pod uwagę jutro, ponieważ jedziemy Jodłownik Srebrna Góra w drugą stronę, a Kamionki też tam będą. Za to Bystrzyca, jak to Bystrzyca? Myślę, że ten początek będzie przyczepny, raczej powinien być przyczepny, tak.
Przed wami jeszcze OdcinekSpecjalny w Świdnicy. Jak ci się podobała ta próba?
Super, no ja bardzo lubię tę próbę, to jest gigantyczna ilość kibiców. Myślę, że to jest jeden z fajniejszych odcinków miejskich w kalendarzu. Fajne partie, niektóre ciasne, szybkie zakręty, także no fajnie, że jeszcze możemy raz to przejechać.
A te słowa wypowiadał do nas lider rajdu, 53. Rajdu Świdnickiego. Bardzo ci za to dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A ze mną jest Zbyszek Gabryś, 53. Rajd Świdnicki rozpoczęty, siódma pozycja po trzech odcinkach specjalnych. Jak jest?
Słabo trochę, niżej oczekiwań. Trochę źle trafiliśmy z oponami i z ustawieniami na te odcinki, tak więc no, nie jesteśmy zadowoleni z tego. Ale cóż, no, trzeba wyciągnąć wnioski i mamy jeszcze sporo rajdu jutro i walczyć.
Ciekawy rajd, ciekawa walka, prawda? I te różnice czasowe jednak nie są duże. Wielu zawodników walczących o ułamki sekund. Ciekawie się zapowiada ten sezon RSMP.
Oczywiście, no, mamy bardzo mocną stawkę w czołówce, tak więc tutaj naprawdę ciężko się wbijać w tą trójkę. No ja troszeczkę mam problem z tego typu odcinkami, które tutaj mamy, bo to są typowo wyścigowe, szybkie, szerokie. No niestety nie potrafię dobrze ustawić samochodu i pojechać szybko tych odcinków.
Jak Ci się podoba OdcinekSpecjalny po Świdnicy? Wielu kibiców. Myślę, że być może rekord nawet, jeżeli chodzi o tę próbę. Jak Ci się podobają tego typu odcinki?
Nie, super. No, OS Świdnicy jest taki, jak już kilka razy wcześniej jechaliśmy. Cieszymy się, że są kibice, jedziemy dla nich, tak więc jest to dla nas budujące.
Jaki plan na jutro?
A tak, i odrabianie strat, bo te straty mamy zbyt duże. No ale jutro mamy jeszcze ponad 100 km OS-owych, tak więc jeszcze wszystko jest w grze.
Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.
Łukasz Byśkiniewicz ze mną. Szósta pozycja po trzech odcinkach specjalnych 53. Rajdu Świdnickiego. Jak jest?
Zadowoleni, tak. Myślę, że <laughs> będziemy musieli się jakoś tak w tym roku przyzwyczaić do tej pozycji. Jedziemy szybciej niż w zeszłym roku. Widzimy to po czasach, ale no, konkurencja jedzie jeszcze szybciej. Myślę, że no, to będzie w tym roku będą bardzo zacięte. No, będzie bijatyka niezła na odcinkach specjalnych. Widzimy to, co się dzieje w Czubie. Gratulacje właśnie dla Kuby Matulki, który jedzie tu genialnie. Widać, co to znaczy pojeździć sobie za granicą na hiszpańskich <laughs> asfaltach i wtedy się tu przyjeżdża i te zakręty się wszystkie prostują. No my jedziemy starszym tym samochodem, ale bardzo dobrze mi się tym samochodem i tak jedzie. Dobrze się bawimy, chodzi o to, żeby się dobrze bawić i na razie jedziemy, obserwujemy otoczenie, ale mówię, no za kierownicą ciśniemy ile wejdzie.
Jaki plan, słuchaj, na ostatni OdcinekSpecjalny, ale także na niedzielę, na niedzielne ściganie, które no, będzie kluczowe dla wyników tego rajdu?
No myślę, że jutro ten rajd się tak rozpocznie na dobre. Dzisiaj no jesteśmy po przerwie długiej zimowej. No niektórzy już są po paru rajdach i od razu weszli z marszu. Ja myślę, że dzisiejszy dzień tak jedziemy. Gdzieś tam nieraz jest jakieś tam macanie, ale jutro no chcemy już tak jechać no, na takie nasze 100%, a odcinek ten miejski jeszcze dzisiejszy, no lubię takie próby, pojechać jak najszybciej, tak? Jeszcze się zastanawiam, bo robi się coraz chłodniej, mamy niebieskie niebo, ale jest chłodno i możliwe, że coś tam jeszcze z kołami inne założę na zimną pogodę.
Lubisz takie próby jak próba w Świdnicy? Naprawdę wielu kibiców i wielu kibiców w ogóle na trasie, prawda?
Bardzo, bardzo. To właśnie mnie tu cieszy w tej Świdnicy. Lubię tu rozpoczynać sezon, bo naprawdę to cieszy, jak startujemy do tego miejskiego odcinka. Jest cały czas tłum, tłum, dziki tłum. To fajnie wygląda i widziałem to przez szybę, a później jeszcze na onboardzie sobie oglądałem. Mówię, matko, Daniel, zobacz ile ludzi, jak fajnie.
To tak trzymać i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.
Ireneusz Pleskot jest ze mną. No i trzy odcinki specjalne za wami, bardzo szybkie odcinki specjalne inauguracji sezonu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, 53. Rajd Świdnicki.
No tak, jutro wolniej nie będzie, a może nawet szybciej miejscami, więc no jesteśmy przygotowani generalnie. Jesteśmy w dobrym miejscu, także czwarte miejsce na razie, tak pewnie się utrzyma, tak byśmy chcieli. No i jutro będziemy chłopaków gonić.
Czy coś was zaskoczyło szczególnie podczas tych trzech prób zmiennych, różnych prób?
Zaskoczyła nas śliskość na Jodłowniku, bo to było mocno zaskakujące. No ale jakby poza tym trochę zmieniliśmy ustawienie samochodu, następny odcinek i teraz już było ok.
No to trzymamy kciuki. Jeszcze jeden odcinek specjalny przed wami. Lubicie takie próby? Próby miejskie?
Kiedyś nie lubiliśmy, ale polubiliśmy, jak nam zaczęły dobrze iść. Także teraz idą dobrze i tego się trzymamy.
Do tego się trzymamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.
Ależ to jest piękny samochód, piekielnie szybki także samochód. Czy jesteś zadowolony ze swojej jazdy podczas tych trzech odcinków specjalnych inauguracji sezonu RSMP?
No, na razie na pewno nie jest piekielnie szybki, bo dalej borykamy się z problemami. Próbujemy jakoś dojść ładu, nie wiemy, co będzie jutro, zobaczymy, ale mam nadzieję, że uda się coś pogrzebać, żeby w końcu to ruszyło. Na razie jedziemy jak jedziemy, musimy się dokulać po prostu do serwisu.
No to tego życzymy, no i także odcinka specjalnego po Świdnicy. Lubisz takie próby?
No, trochę mnie stresują czasami, chociaż lubię polatać trochę bokami po tych rondach. No, zobaczymy, co będzie tutaj dzisiaj, tak jak ci mówię, zobaczymy, czy ruszy ten samochód z taką mocą, jak ma ruszyć. Cały czas mamy problemy, bo gdzieś tam wybija Popowa, z turbem się dzieją jakieś cuda, katów nam odcina, także no, zobaczymy, co się uda naprawić i jak pojedziemy dalej, nie?
To trzymam kciuki.
Miłego dnia, hej.
A ze mną jest Piotr Krotoszyński, no, który dobrze rozpoczyna sezon, myślę. Ciekawy sezon, sezon, w którym ciężko wskazać faworyta rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, prawda?
Ja myślę, że jest tam kilku chłopaków, którzy naprawdę idą dzisiaj strasznie szybko i walczą dziesiąte sekundy. Bardzo fajna, zacięta walka.
Jak oceniasz swoją jazdę po tych trzech odcinkach specjalnych?
Ja jak to jadę, jestem troszeczkę <laughs> już bardziej dla zabawy to robię, ale coraz szybciej myślę, że jutro może będzie lepiej. Na razie nie jest źle.
Która próba ci się dzisiaj najbardziej podobała?
Najbardziej mi się podobało ten stare wejście do Sokolca, do góry i do rzeczki. To taki przypomniały mi się stare czasy. Naprawdę super było tam.
To trzymamy kciuki jeszcze za odcinek specjalny w Świdnicy, ale także za całą niedzielę.
Nie dziękuję. Do zobaczenia jutro na mecie.
A ze mną jest Jakub Brzeziński. Jak oceniasz swoją jazdę po trzech odcinkach specjalnych?
Jest bardzo dobrze, mimo tego, że jesteśmy na piątym miejscu, to wyszedł mały detal, o którym nie miałem pojęcia związanym z tym samochodem. Na starcie do pierwszego OS-u ten samochód, żeby działał jak należy, trzeba z procedury startu minimum przytrzymać 3 sekundy i gaz. Ja ruszyłem od razu na zielone, w tym momencie otwarł się pop-off i całą pętlę jechaliśmy z otwartym pop-offem, tak jakby jechać na roadzie. Cud, że tak mało straciliśmy i teraz będzie ekstra, bo chłopaki widzę, zakładają nowy. Już wiem, że nie powinno się tak ruszyć i zaczynam walkę w pogoni właściwej.
Czyli jutro będzie odrabianie strat.
Oczywiście, że tak, tak. Jesteśmy, widziałem, bardzo blisko, więc z tym pop-offem, a pop-off to jest takie urządzenie, nie wiem jak to, co to jest tak naprawdę, ale działa to tak, że co? Że w pewnym momencie jak się otworzy, to auto traci moc i co? I jedzie tak jakby w trybie awaryjnym. Trzeba popuścić nogę z gazu na nowo i takie coś robiliśmy na każdym OS-ie jakieś 74 tysiące razy, więc to nie miało prawa mieć dobrego wyniku, ale super, że jesteśmy tak blisko. Jutro idziemy.
To do zobaczenia jutro.
Jutro jest piękna gonitwa, ekstra.
Trzy odcinki specjalne za tobą, trzy odcinki specjalne za wami. Inauguracja sezonu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski 2025. No i jest walka.
Jest walka, no szczerze troszeczkę dostajemy, ale jesteśmy szczerze zadowoleni, ponieważ mi 2-3 lata temu Jarek dał czas na to, żebym mógł rozwinąć skrzydła i jeździć tak szybko, jak jeżdżę teraz. I nadszedł czas na Dawida, żebym ja musiał troszeczkę stonować. Nie powiem, chciałem się podpiąć pod Michała, ale dostaliśmy, przepraszam, duży, zimny kubeł wody na głowę, bo na pierwszym odcinku Dawidek troszeczkę za późno podyktował, ja na drugim leciutko skosiłem trawę, więc cieszymy się, że jesteśmy tutaj w tym miejscu z dobrym wynikiem, jak na tak naprawdę jego pierwszy rajd Mistrzostw Polski, zarazem jego najdłuższy rajd w życiu, więc dajcie nam czas, a my rozwiniemy skrzydła i będziemy cisnęli swoje.
Absolutnie, dajemy czas i jesteśmy także zadowoleni z waszej jazdy, ale chciałoby się powiedzieć, chciałeś, to masz. W zeszłym sezonie narzekałeś na brak rywalizacji i teraz ta rywalizacja jest, więc jest dobrze.
Tak, no w tamtym roku troszeczkę się nudziliśmy, nie powiem. A gdy jest ta rywalizacja, to możemy rozwijać skrzydła, możemy się uczyć, to jest najważniejsze, że się uczymy od tych najszybszych, najlepszych, czy to tutaj na polskim podwórku, jak i na Mistrzostwach Europy, więc jestem zadowolony, że ten progres jest i będzie.
A to ważne dla sportu. Życzymy zatem wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
A ze mną jest Michał Chorbiński. Michale, miało być szybko. No i jest piekielnie szybko.
Jest piekielnie szybko, ale to masz na myśli chyba odcinki, bo do naszej jazdy ja mam na przykład sporo do życzenia, ale jest szybko, tak.
Nie mam zastrzeżeń do waszej jazdy, absolutnie nie.
Ale ja mam sporo, no. Naprawdę bardzo fajnie jest, świetnie się bawimy, naprawdę ta jazda daje nam dużo przyjemności, tak swobodnie nam się jeździ, ale jednak do takiego topowego wykorzystywania samochodu i drogi to jeszcze dużo nam brakuje, więc dobrze, że tu jesteśmy, nawijamy kolejne kilometry i uczymy się, no bo jeszcze tej nauki jest sporo.
Który odcinek specjalny najbardziej Ci się podobał?
Myślę, że z dzisiejszych OS-ów jedyne, co mi się podobało, to końcowa partia OS-u Kamionki, czyli ta sierpnica, taka bardzo szybka, wąska i podbijająca. To mi się podobało. Musimy jechać, przepraszam.
Do zobaczenia. Tyle Michał Chorbiński. Trzy odcinki specjalne 53. Rajdu Świdnickiego za wami. Samochód z plakatu tegorocznego rajdu. Jak się jedzie?
Jedzie się dobrze, jedziemy swoim tempem. Na miejskim odcinku no opona była niedogrzana, więc początek był ciężki, to auto odklejało. Na drugim, tak naprawdę pierwszym prawdziwym odcinku nie mogłem do końca złapać rytmu. Dopiero na trzecim odcinku gdzieś tam to tempo było fajniejsze. Natomiast no, jedziemy w miarę bezpiecznie, staramy się nie uszkodzić samochodu i mieć z tego fun, więc póki co jest okej.
To tak trzymać i do zobaczenia.
Nie dziękujemy. Do zobaczenia.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.